Szpieg, no to jest jak drzewo w lesie. Jedno drzewo i parę milionów drzew obok.
Chróst. Leszek Chróst. Pozornie to wzorowy obywatel PRL-u. Niewysoki, o przeciętnej powierzchowności. Prawdopodobnie na ulicy nikt nie zwróciłby na niego uwagi, gdyby nie fakt, że jest zawsze dobrze ubrany. Akta kontrwywiadu Służby Bezpieczeństwa wymieniają tylko trzy jego zainteresowania: lokale rozrywkowe, kobiety i życie rodzinne.
Biuro W zajmowało się tak zwaną perlustracją korespondencji. Polegało to na przeglądaniu listów, które były w obiegu krajowym oraz międzynarodowym, w celu wyłowienia albo działalności nieprawomyślnej skierowanej wobec reżimu komunistycznego w Polsce, a z drugiej strony poszukiwano materiałów, listów, które służyły między innymi wywiadom państw kapitalistycznych do kierowania korespondencji utajonej do szpiegów znajdujących się, mieszkających w Polsce.
Z akt kontrwywiadu SB wynika, że sprawa operacyjnego rozpracowania przeciwko Leszkowi Chróstowi zostaje wszczęta 20 czerwca 1979 roku. Kilka dni wcześniej Biuro W spośród kilkuset badanych listów wyłowiło adresowaną do niego kopertę, wrzuconą do warszawskiej skrzynki pocztowej. Nie wiadomo, czy wzięto ją pod lupę wyrywkowo, czy też w ramach kontroli dygnitarzy.
W biurze W Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w specjalnej komórce, która zajmowała się chemią, dokonano wywołania tekstu utajonego tego listu z instrukcjami szpiegowskimi skierowanymi bezpośrednio do Leszka Chrósta. Po wywołaniu tajnopisu udaje się funkcjonariuszom Służby Bezpieczeństwa pionu kontrwywiadowczego ustalić miejsce ulokowania martwej skrzynki.
Na rozwiniętej kartce drukowany maszyną tekst zawierający wiadomości dla agenta oraz kwitujący jego przesyłki do centrali wywiadu.
Wśród państw, które posiadały aktywny aparat wywiadowczy na terenie Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, można wymienić oczywiście Amerykanów, Brytyjczyków, Francuzów, Niemców, ale też kraje skandynawskie. Myślę, że jak udostępnią, odtajnią swoje dokumenty, to poznamy wiele ciekawych historii na ten temat.
Człowiek, którego zagadka wciąż zamknięta jest w aktach CIA, przychodzi na świat 21 października 1932 roku w Lesznie, jako syn rzemieślnika produkującego powrozy. Po ukończeniu liceum handlowego rozpoczyna studia na Wydziale Dyplomatyczno-Konsularnym Szkoły Głównej Służby Zagranicznej. W tamtym okresie komendant powiatowy Milicji Obywatelskiej w swoim raporcie zwraca uwagę na spostrzegawczość i wrodzoną inteligencję Chrósta, który po studiach dostaje pracę w Centrali Handlu Zagranicznego Metalexport.
Z Leszkiem pracowałem w Centrali Handlu Zagranicznego Metalexport przez jakieś chyba 3 lata. Bardzo był taki zaangażowany, był taki trochę oschły w stosunkach koleżeńskich, taki zasadniczy.
Na początku lat 60. Chróst wstępuje do PZPR. Już wtedy jeden z funkcjonariuszy SB uznaje go za człowieka o dwóch twarzach. Uwadze służb nie uchodzi fakt, że deklarujący się jako ateista Chróst w tajemnicy przed władzami bierze kościelny ślub.
Praca w handlu zagranicznym była oknem na świat. Tym bardziej, że z pracą w handlu zagranicznym łączyła się możliwość spędzenia kilku lat na placówkach zagranicznych. No, to była już taki dosyć spory awans. Wybierano tam ludzi, którzy znali rzeczywiście dobrze języki, którzy zasłużyli jak gdyby swoją wiedzą podczas pracy w centralach.
W 1961 roku Chróst dostaje intratną posadę w Polskiej Centrali Handlu Zagranicznego w Bangkoku. Jedzie tam razem z żoną. W czasie pobytu Chróstu w Tajlandii Stany Zjednoczone angażują się w konflikt w pobliskim Wietnamie. Bangkok zapełnia się amerykańskimi żołnierzami odpoczywającymi tu na przepustkach oraz pracownikami tajnych służb.
Bangkok w drugiej połowie lat 60. jest miejscem niezwykłym, miastem, gdzie krzyżują się drogi amerykańskie, krzyżują się drogi komunistyczne. Miastem, gdzie werbunek zagraniczny, gdzie werbunek osoby, która pozostaje w zainteresowaniu wywiadu, jest bardzo łatwy. Dlatego, że w mieście łatwo się zgubić, dlatego, że ochrona kontrwywiadowcza ze strony służb PRL-owskich jest bardzo ograniczona, dlatego, że człowiek w Bangkoku pozostaje osobą anonimową z powodu tego, że miasto przytłacza.
W Tajlandii żona Chrósta rodzi mu dwóch synów, a on wciąż lubi wieczorne wypady na miasto. Regularnie bywa w nocnych klubach. W tych wyprawach często towarzyszy mu Alfred Stein, austriacki handlowiec żydowskiego pochodzenia. Chróst nie wie, że Stein pracuje dla amerykańskiego wywiadu.
Aż 3 lata od przyjazdu do Tajlandii zajmuje oficerom CIA zbadanie jakby życiorysu Leszka Chrósta, rozpoznanie jego cech charakteru, pewnych cech, które mogą ułatwić werbunek, między innymi tego, że lubi prowadzić bardzo towarzyski tryb życia.
To Alfred Stein w nocnym lokalu Lido aranżuje spotkanie z tajemniczym nieznajomym przedstawiającym się jako Mike. Mimo kilku wypitych drinków, Chróst zapamięta prawdopodobnie do końca życia słowa, które słyszy na powitanie od Amerykanina. Znam cię od dawna.
W tym momencie podjechał jakiś samochód i zatrzymał się przy samym chodniku przed wejściem do Lido. Mężczyzna, który mnie zaczepił, powiedział, że mamy wóz i możemy jechać.
Tajemnica nawiązania przez Chrósta współpracy z CIA wciąż zamknięta jest w amerykańskich aktach. Wiadomo, że oficerowie wywiadu przyjmują od niego pisemną deklarację współpracy z Centralną Agencją Wywiadowczą i sprawdzają jego prawdomówność na wykrywaczu kłamstw. Polski szpieg, który ma wykradać informacje z komunistycznego bloku, przyjmuje pseudonim Jan Ski.
Początek lat 60. przyniósł duże kryzysy międzynarodowe, kryzys w Berlinie zakończony budową muru, rok 62, kryzys rakietowy na Kubie, który niemal zepchnął świat na skraj nuklearnej zagłady. Wreszcie mamy przecież konflikt w Wietnamie, w który od 65 roku Stany Zjednoczone bezpośrednio się angażują. Wszystko to sprawia, że wywiady po obu stronach żelaznej kurtyny pracują pełną parą.
Leszek Chróst jest bardzo intensywnie szkolony przez oficerów wywiadu amerykańskiego, nie tylko w szpiegowskim rzemiośle, ale również w tym, jak ma się zachowywać w stosunku do swoich najbliższych, żeby nie zostać przez nich zdemaskowanym.
Jan Ski wielokrotnie spotyka się w Tajlandii z oficerem CIA. Przykrywką jest ekskluzywny klub sportowy, który łączy Polaka z Majkiem. Amerykanom zależy na informacjach dotyczących obronności, gospodarki, w tym handlu zagranicznego, a także sytuacji społeczno-politycznej w PRL. Chróst ma też charakteryzować dygnitarzy partyjnych i funkcjonariuszy komunistycznych służb specjalnych. Póki co, na prośbę Amerykanów, wykonuje odcisk klucza do sejfu szefa Polskiej Centrali Handlu Zagranicznego, a nawet wpuszcza agentów CIA do biura. Jeśli wierzyć aktom kontrwywiadu SB, początkowo Chróst dostaje od CIA $200 miesięcznie. Do tego premia na specjalnym koncie w Stanach Zjednoczonych.
Przypomnę jedynie, że średnia pensja miesięczna w Polsce Ludowej w latach 70., 80. wynosiła około 25 dolarów.
Na ostatnim spotkaniu przed wyjazdem do Polski Amerykanie wyposażają Chrósta w szpiegowskie akcesoria. To m.in. kalki do sporządzania tajnopisów, radioodbiornik i figurka Buddy ze skrytką. Jan Ski ma w niej przetrzymywać tabelę do rozszyfrowywania audycji szpiegowskich, których będzie słuchał przez radio. W sierpniu 1965 roku Leszek Chróst wraca do Polski. Zgodnie ze wskazówkami Amerykanów przez kilka miesięcy pozostaje w uśpieniu. W końcu zaczyna odbierać audycje z zaszyfrowanymi zadaniami od CIA.
Leszek Chróst, aby odsłuchać informacje, które były wysyłane do niego drogą radiową, każdą środę i sobotę zamyka się w swoim pokoju, nakłada słuchawki i słucha audycji nadawanej kodem Morsa.
1, 3, 8, 10 to było A dla przykładu, prawda? To każdy dostawał indywidualny szyfr, no nie mogło być sztampy.
Chróst dostaje pocztą tajnopisy, których treść jest niewidoczna dla przypadkowych osób. Można ją ujawnić tylko po namoczeniu listu w miksturze powstałej po zmieszaniu pigułek od CIA z alkoholem. Ukryte w ten sposób meldunki wywiadowcze Jan Ski wysyła pod adresy za granicą wskazane przez CIA. Przedstawiciele wywiadu amerykańskiego w Polsce kontaktują się z nim też za pomocą tzw. martwych skrzynek. W żargonie służb to łączność kontenerowa.
Powszechnie stosowana przez oficerów CIA w stosunku do agentów zza żelaznej kurtyny. Najczęściej był to jakiś pojemnik wykonany na kształt albo kamienia, albo cegły.
Leszek Chróst w ciągu 3 lat wysyła pod adres w Brukseli około 40 meldunków wywiadowczych. Są w nich poufne informacje gospodarcze, ale także charakterystyka komunistycznych funkcjonariuszy i nastrojów społecznych. Chróst kilka razy osobiście spotyka się z oficerami CIA. Do tych spotkań nigdy nie dochodzi jednak na terenie Polski.
Ze względów bezpieczeństwa, bo jeśli powiedzmy oficer innego państwa spotykał się ze swoim agentem w Polsce, to w każdej chwili mógł być aresztowany.
Jan Ski w 1969 roku przerywa współpracę z CIA, kiedy w ręce SB wpada inny szpieg ulokowany w Metalexporcie. To Jan Strawa, który w grudniu 1969 roku zostaje skazany na karę śmierci i stracony. Chróst niszczy materiały szpiegowskie, pozostawiając tylko posążek Buddy. Mijają lata. W Polsce Edwarda Gierka Chróst nadal robi karierę i udziela się w partii.
Ja sądzę jednak, że to była przykrywka, że on tak czynił z uwagi na to, że chciał ukryć swoją istotną pracę, jaką wykonywał, szpiegowską się później okazało. To był kamuflaż według mnie.
W latach 70. Chróst dużo podróżuje służbowo, m.in. do Peru, Egiptu i Grecji. W maju 1976 roku wyjeżdża z rodziną na placówkę w Helsinkach. 3 miesiące później odwiedza go tam Mike, który przed 12 laty w nocnym klubie Lido w Bangkoku rozpoczął jego szpiegowską przygodę słowami „Znam cię od dawna”. W Helsinkach Chróst przechodzi kolejne przeszkolenie. Charakteryzuje personel polskich placówek, jednocześnie za namową Amerykanów zostając pierwszym sekretarzem partii w ambasadzie. Wkrótce Chróst staje się dla Amerykanów jeszcze cenniejszy. Jego kolega, Bogusław Kamola, dostaje ofertę pracy w polsko-angielskiej spółce handlowej. Jego szef chce, aby znalazł kogoś na swoje miejsce, czyli stanowisko wicedyrektora w Departamencie Handlu Zagranicznego Ministerstwa Przemysłu, Maszyn Ciężkich i Rolniczych. Kamola proponuje to powracającemu z Helsinek Chróstowi.
Zaprosiłem go na obiad do hotelu, do Grand Hotelu obok Metalexportu na Kruczej. Zjedliśmy ten obiad i w czasie tego naszego spotkania opowiedziałem o mojej pracy, o zakresie pracy. Nawet zdawało się, że był super z tego zadowolony. Dla takiego człowieka, dla szpiega w ogóle, oto lepszego stanowiska być do objęcia nie mogło.
Nowa praca Chrósta niesie nowe możliwości. Teraz jeździ po kraju, wizytując m.in. stocznie w Trójmieście i Szczecinie. Ma nowy punkt łączności kontenerowej przy trasie Warszawa-Terespol, który nosi kryptonim Syrenka. Sygnałem oznaczającym złożenie przesyłki jest teraz pocztówka od Oli. Janski potwierdza odbiór kontenera, stawiając kredą kreskę na rynnie przy ulicy Sobieskiego 99, nieopodal jego domu. Chróst opisuje zmiany we władzach partyjnych i nastroje społeczne. W jednym z raportów zdradza plany eksportu polskiego sprzętu wojskowego.
Był przez te ileś dni pod totalną kontrolą, że rzeczywiście nie mógł nic zrobić i po prostu był na każdym kroku. Wszystko o nim wiedziano i nie było szans, żeby on, powiedzmy, przedostał się do ambasady amerykańskiej.
Funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa, wsuwając do ust Leszka Chrósta duży knebel, chcieli uniemożliwić przegryzienie przez niego ampułki z trucizną. Ponieważ niewiele wiedzieli na temat jego motywacji działania, nie wiedzieli, jaką jest osobą do końca, obawiali się, że może w akcie desperacji chcieć po prostu popełnić samobójstwo.
Już dzień przed zatrzymaniem Leszka Chrósta SB powiadamia drugi główny zarząd KGB w Polsce o zdekonspirowaniu amerykańskiego szpiega. Podczas pierwszego przesłuchania Chróst, przyparty do muru dowodami winy, przyznaje się do współpracy z Amerykanami. Podczas długich przesłuchań niechętnie mówi jednak o jej szczegółach.
Z Leszka Chrósta trzeba było wydobywać po kolei informacje na temat jego szpiegowskiej działalności.
Dla mnie to było potworne zaskoczenie, że okazało się, że on jest szpiegiem. Jednocześnie wpadł na mnie blady strach.
Śledztwo prowadzi wiceprokurator Naczelnej Prokuratury Wojskowej pułkownik Jerzy Szpilski. Nie ma trudnego zadania, bo odnalezione w domu Chrósta akcesoria szpiegowskie, nagrania szyfrowanych audycji i analiza pisma z tajnopisów nie pozostawiają cienia wątpliwości co do winy.
Te sprawy toczyły się z wyłączeniem jawności, to znaczy nie tylko publiczność nie mogła w nich uczestniczyć, ale to znaczy też, że nikt z uczestników nie mógł o tym rozmawiać i zdradzenie tego, co się działo na sali, czego się dowiedziało z akt, groziło karą pozbawienia wolności.
Utajniony proces Leszka Chrósta rozpoczyna się 23 czerwca 1980 roku przed Sądem Warszawskiego Okręgu Wojskowego.
Badano oskarżonego podczas tego szkolenia przy użyciu jakiejś aparatury do wykrywania kłamstw?
Tak,
Badano?
tak.
Ile razy? W Bangkoku.
W Bangkoku raz.
Raz.
Raz tym, że to miało, no,
Na czym polegało to badanie?
to badanie polegało na tym, że w jednych spotkań, prawda, oświadczono mi, że jest również przewidziany taki system, prawda.
W trakcie procesu, podobnie jak w czasie śledztwa, Chróst mówi o kompromitujących go zdjęciach z Suzy, dziewczyną do towarzystwa pracującą w Bangkoku dla CIA. Być może jednak opisana w aktach tej sprawy wersja, mówiąca o szantażu, jakiemu mieli go poddać Amerykanie, to tylko przyjęta przez niego linia obrony. Na niewiele jednak się zdała, bo po ekspresowym czterodniowym procesie prokurator Szpilski domaga się kary śmierci, mówiąc, że wszystkie lisy kończą u kuśnierza.
Ojciec o tych sprawach mówił jako pewnej traumie, przede wszystkim dla tych klientów, bo on zresztą w swoich wspomnieniach mówił, że słuchając wyroku on czuł oddech strachu tego swojego klienta.
Sąd uznaje za okoliczność łagodzącą przyznanie się do winy i skazuje Leszka Chrósta na 25 lat więzienia. Karą dodatkową jest m.in. konfiskata całego majątku. Z takiego wyroku niezadowolony jest zarówno prokurator, jak i obrońca, którzy piszą apelację. Fatalną w skutkach. 2 miesiące po pierwszym wyroku Izba Wojskowa Sądu Najwyższego skazuje współpracownika CIA na karę śmierci. Żona czekającego na kata Chrósta rozwodzi się z nim, ale adwokat składa do Rady Państwa prośbę o jego ułaskawienie. Podpisują ją tylko synowie Jana Ski. Rada Państwa korzysta z prawa łaski w styczniu 1981 roku, kiedy w Polsce trwa tzw. Karnawał Pierwszej Solidarności.
Zamiana kary śmierci na karę 25 lat więzienia może być również sygnałem wobec strony amerykańskiej, świadczącym o umiarkowanej pozycji rządu w Warszawie w tym czasie.
W czerwcu 1981 roku w ręce Amerykanów wpada Marian Zacharski, PRL-owski szpieg wykradający w Stanach Zjednoczonych tajemnice przemysłu zbrojeniowego. 14 grudnia 1981 roku, czyli dzień po wprowadzeniu w Polsce stanu wojennego, Zacharski zostaje skazany na dożywocie i ląduje w celi więzienia w Memphis. Tam regularnie odwiedzają go polscy dyplomaci. Zacharski wyznaje im, że CIA od dawna namawia go do współpracy. Władze PRL postanawiają za wszelką cenę sprowadzić go do Polski. Tymczasem Amerykanie chcą wyciągnąć z więzienia Jana Ski i innych swoich ludzi. W 1984 roku rozpoczynają się negocjacje w sprawie wielkiej wymiany szpiegów.
Pojawia się niemiecki adwokat w Polsce i ojciec z nim pracował. I to wszystko znowuż było objęte jakąś tajnością, w związku z tym tak naprawdę nie odpowiadał na żadne pytania. Gdzieś z półsłówek wynikało, że ten Niemiec negocjuje z rządem polskim wymianę jakichś osób skazanych za działalność wywiadowczą.
Ten wschodnio-niemiecki adwokat to Wolfgang Vogel, który osobiście negocjuje w Stanach wymianę. Zacharski i czterej inni szpiedzy bloku wschodniego są dla komunistów tak cenni, że ci zgadzają się wymienić ich na 25 szpiegów działających w tzw. krajach demokracji ludowej. Wszyscy objęci wymianą Polacy zostają ułaskawieni przez Radę Państwa w 1984 roku, ale przez wiele miesięcy pozostają jeszcze w swoich celach. Z aresztu przy Rakowieckiej w Warszawie wychodzą 11 czerwca 1985 roku. Tego dnia na słynnym moście szpiegów w Glinik pod Berlinem dochodzi do wielkiej wymiany.
Guten Tag, meine Damen und Herren. An der Glienicker Brücke in Berlin hat in den Mittagsstunden ein spektakulärer Agentenaustausch stattgefunden.
Na moście Chróst mija się ze swoim znajomym z Metalexportu, Marianem Zacharskim.
Nie znamy najważniejszych materiałów, czyli materiałów postsowieckich, materiałów KGB czy wywiadu sowieckiego. I tutaj jest pewien problem, bo niewątpliwie trzeba założyć, że raczej decyzje o wymianie szpiegów zapadały nie w Warszawie, a palce w tym maczała również Moskwa.
Leszek Chróst przekracza granicę, wyjeżdża najpierw do Stanów Zjednoczonych i na tym nasza wiedza na temat dalszego życia Leszka Chrusta się kończy.
Leszek Chróst żyje pod jednym z wielkich amerykańskich miast. Opiekuje się nim młodszy syn, który jest menedżerem w znanej sieci hoteli. Dawny szpieg nie chce mówić o swoim życiu w Stanach i pracy dla CIA. Wysłaliśmy mu tylko jedno pytanie. Czy gdyby można było cofnąć czas, zrobiłby to samo? Janski nie odpowiedział.